Mamy kolejny dzień. Wczoraj się sporo zasiedziałem u Łukasza i Izy. Przede wszystkim podziękowania dla Izy za zrobienie jednego z najlepszego mięs, jakie jadłem w życiu. I tak zazwyczaj w małżeństwach jest tak, że żona lepiej gotuje albo mąż lepiej gotuje. A tutaj zarówno Łukasz, jak i Iza gotują tak, także bardzo serdecznie dziękuję za przepyszną kolację. I jaki teraz plan? Plan jest taki, że spojrzę od spodu auta, spróbuję znaleźć tą rurę, która jest zaklejona. Odcinek nagrywam w sobotę, dlatego dopiero za 2 dni Łukasz skontaktuje się ze znajomym mechanikiem i spróbujemy podziałać dalej. Sprawdziłem temat wentylatorów chłodnicy i tam nie trzeba wymieniać całego plastiku z dwoma wiatrakami, można oddzielnie jeden wiatrak, a widziałem też na zdjęciu, że są rezystory, tak jak w Doblo. Miałem rezystor, czyli opornik dmuchawy walnięty i na żadnym biegu wentylator nie działał. Po wymianie tego rezystora za 30 zł działało bez problemu, a w tym rezystorze jest taki w Doblo malutki opornik i wystarczy ten opornik podobno przylutować i wtedy wymiana może być za złotówkę. Zobaczymy tutaj, chcę, żeby to mechanik sprawdził i powiedział co i jak, bo można kupić po prostu albo sam rezystor i może to załatwi temat wentylatora, no a wąż od turbo, no to trzeba zlokalizować i też wymienić. Strasznie mnie ciekawi, który to przewód, bo widziałem dwa, takie dłuższy, krótszy, a tego przy samej turbinie nie widziałem na zdjęciach w internecie, także trzeba będzie to sprawdzić. Pod auto wlazłem, zerowy dostęp, jak zacząłem sprawdzać i patrzę, mechanicy prezent mi zostawili. <laughs> I mamy kolejny dzień wyprawy we Włoszech. Dzisiaj śniadanie postanowiłem zjeść takie bardzo konkretne. 550 gramów. Makaron z odrobiną owoców morza. I jaki teraz jest plan? Plan jest bardzo prosty. Tutaj spakowałem wczoraj całą obudowę Seagosta z elektroniką od Equinoxa 800 i to leci na Sardynię. Na Sardyni jest gościu, który naprawia wszystkie rzeczy związane z detektorami i bez problemu powiedział, że znajdzie ścieżkę, przylutuje, a że to Łukasza dobry znajomy, to zapłacę pewnie kilkadziesiąt euro i temat tego detektora będzie zamknięty. Odcinek nagrywam w niedzielę. Jutro jest poniedziałek, lecimy z Łukaszem z samego rana na 3-4 godziny na poszukiwania, także znowu będą ujęcia z wody. I co jeszcze? I po południu jutro w poniedziałek jedziemy z Ducato do mechanika, żeby zamówił potrzebne części. Jak Ducato zostanie naprawione, to od razu wtedy lecę do Emilii, do Andrzeja na 2-3 dni i potem już powolny będzie powrót do Polski. Ale ptaki ładnie dzisiaj śpiewają. Lecę do Łukasza z paczką. Powiem wam później, ile euro będzie kosztowało impostem. Tak z ciekawości, żebyście wiedzieli, jakbyście mieli coś do wysłania we Włoszech.
No i słuchajcie, taka paczka do Sardynii, wysyłka tutaj z Włoch i wiecie jaki koszt? 5,49 euro, czyli no praktycznie to jest cena jak w Polsce, ekstra. A teraz troszeczkę na wsi trzeba popodlewać ogórki i pomidory. O, i od razu trening pod armwrestling. <laughs> Zobaczcie, jakie duże oliwki są na tym drzewku.
Delle Rose.
Delle Rose i zdróweczko. Was wszystkich.
Wasze zdrowie, widzowie.
<laughs> Dobra, wracam do mojego domku. Cisza, spokój. Nikogo nawet w parku dzisiaj nie ma. Co to, świerszcze czy co? Słuchajcie, jest godzina 21:30 i jutro o godzinie 4:30 wstajemy z Łukaszem i idziemy poszukiwać. Także widzimy się z samego rana. No i mamy 4:33, o 5:00 ruszamy na poszukiwania. 5:30 lecimy na poszukiwania i pierwszy oficjalnie wschód słońca na tej wyprawie. Wiatr jest, fale są, ludzi nie ma. Zaczynamy poszukiwania. Także co? Do zobaczenia przy jakimś fajnym sygnale. <laughs> Ten kadr niesamowicie mi się spodobał, także zrobiłem zamrożenie. I teraz tak, widzieliście, jak Łukasz szedł w moją stronę? Kulał. Dlaczego kulał? Dlatego, że kilka dni wcześniej złamał dużego palca u stopy i mimo to pojechał ze mną na poszukiwanie. No to jest największa pasja, z jaką się spotkałem kiedykolwiek, niezależnie od bólu, niezależnie od wszystkiego, po prostu detektoryzm. Szapoba, Łukasz. Proszę bardzo, pierwszy wschód słońca. Zobaczcie tutaj. Jest odpływ i jak plaża jest usypana. Niesamowicie to wygląda. Fajnie po prawie 2 miesiącach znowu poszukiwać. No i zobaczymy, co dzisiaj wyjdzie.
No czegoś takiego nie grali. Dwa sygnały obok siebie, elegancko. Łukasz tam poszukuje, a ja mam teraz bardzo ładną bransoletę, już taką znalazłem identyczną na tej wyprawie, także elegancko. I zobaczcie, teraz wykopałem pierwszy raz w życiu kotwicę. No bardzo fajne znalezisko, podoba mnie się, ekstra. Z tą kotwicą mi strasznie niewygodnie, ale wiecie co? Ale biorę ją, bo w Polsce odnowię, bo jakby nie patrzeć, jest to pierwsza kotwica, jaką w życiu znalazłem detektorem metali, także trzeba jej poświęcić troszeczkę uwagi. Łukasz ma tutaj sygnał. Obstawiłem 20 eurocentów, ale co to będzie, zaraz się dowiemy. I chwila prawdy? 1 euro, czyli się troszkę pomyliłem. Już funkcjonują prysznice, także można spokojnie swoje sprzęty opłukać. Już jesteśmy po poszukiwaniach. Dwa pierwsze razy w życiu, czyli nigdy wcześniej w życiu nie znalazłem kotwicy detektorem metalu, także bardzo fajne znalezisko. Kotwicę zabieram oczywiście do Polski, odnowię i sobie zostawię jako pamiątkę. No i w jednym sicie obrączka ze srebra i złoty pierścionek. Czegoś takiego też nigdy nie miałem. Oczywiście najpierw miałem wysoki sygnał, wykopałem go, jeszcze nie podniosłem sita i ukazał się niższy sygnał, czyli no były obok siebie, ale nie były jakby za jednym podebraniem, dwa podebrania, ale w jednym sicie, także super wypad. No i co? No, ciężko być niezadowolonym, <laughs> także kolejne super poszukiwania z mega człowiekiem, Łukaszem. Zawsze mówię, jak jest Łukasz, to złoto jakoś wychodzi.
Tylko nie dla mnie.
Tylko nie dla niego, no. Fart przychodzi na mnie w tym przypadku.
No. Ostatni raz go zabieram.
<laughs> No, także super.
Ja świruję. Fajnie było. Trochę falowało, co?
No falowało. No i woda taka, kurczę, chłodna, jeszcze ludzie się nie kąpią. Ciężko powiedzieć, skąd te znaleziska, bo taka kotwica, tak jak z Łukaszem rozmawiałem, no to jakim cudem, jak tylu poszukiwaczy tu szukało?
Sam 100 razy przylazłem tamtędy, nie?
No, dokładnie, więc ta kotwica, kurczę, musiała być z piachem nawieziona. Pierścionek, obrączka też nie wiadomo. No, to są właśnie uroki morza. Nigdy nie można się spodziewać to, co wyjdzie, nie? Także fajnie. Pokażę wam już przy busie na spokojnie te przedmioty z telefonu zbliżenia. Dobrze, już jestem w busie. Jeżeli chodzi o podsumowanie, zaraz zrobię zdjęcie oczywiście. Ta bransoleta z nierdzewki, bardzo fajne znalezisko.
Dalej srebrna obrączka i pierścionek. Później oczywiście sprawdzę testerem diamentów, bo jest próba 750, ale muszę kupić do testera diamentów baterię 9V, bo mi się wyczerpała. Także sprawdzimy, czy to są diamenciki, czy zwykłe cyrkonie. Bardzo ładny pierścionek. Widać, że stara robota, zaraz go zważymy. A to jest kotwica Hala. Troszeczkę poczytałem. Tutaj jest mocno zardzewiały element, ale ogólnie ta część jest ruchoma i polega to na tym, że ten element wbija się po prostu w dno, to swobodnie opada i trudniej zaplątać w liny czy coś w tym stylu. Także kotwica Hala. W Polsce ją oczywiście bardzo ładnie wyczyszczę, zabezpieczę, pomaluję i będzie albo na sprzedaż, albo sobie zostawię po prostu na pamiątkę. Zobaczymy. Dobra, tak z ciekawości nierdzewka 20 gramów. Taką marzę, żeby znaleźć kiedyś złotą. Srebro 4,2 i złoto 2,1. Bardzo fajnie.
Fire burning me. Fire burning me. Yeah. Fire.
Dobra, próbujemy uruchomić. O, nawet gaz działa, fajnie. Ale przez moment tylko. I patrzcie na to. Gaz, opór. Skontrolować silnik i dupa. I dlatego się tak przestraszyłem, że wiecie, że nic nie reaguje. No ale co, 2-3 razy tak uruchomię i już będzie działał gaz. I już działa. I teraz jadę do Łukasza i jedziemy do mechanika. On spróbuje znaleźć tą rurę zaklejoną taśmą. No i zamówimy, mam nadzieję, wymienimy i będzie git. Słuchajcie, podjechaliśmy do mechanika i mechanik nie widzi żadnej tam dziury w jakimś tam przewodzie od turbiny. Jedyne co, to powiedział ten wiatraczek i dlatego właśnie komputer wskazuje ten błąd silnika, no bo może się zagrzać, także zaraz sprawdzi, ile kosztuje, wymienimy i co? <laughs> I
Masz. Gdzie klei? Taśma.
Zobaczymy, ile będzie kosztowała wymiana, wymienimy i będzie wszystko ok. Dzisiaj na obiad coś takiego będzie. Tym razem na dwa razy. A jeżeli chodzi o wentylator chłodnicy, okazało się, że w Polsce koszt wymiany wynosiłby około 200 euro razem z wentylatorem. Tutaj we Włoszech 350 euro, czyli 150 euro drożej. I nie będę ryzykował jechać 1200 km, szczególnie że chcę być jeszcze we Włoszech z 2-3 tygodnie. Także decyzja padła na wymianę we Włoszech. I to załatwia wszystkie problemy z autem. Elegancko. Podziękowania serdeczne, Łukasz. Dziękuję za pomoc jak zawsze w tłumaczeniu. A te wszystkie makarony, no ja kupuję, bo po prostu nie chce mi się już gotować, tak wiecie, kupować oddzielnie składników, ale nie opłaca się, bo 4 euro prawie płacicie tak naprawdę za makaron i parę jakichś wstawek. Lepiej jak chcecie makaron, nie wiem, z pieczarkami, z serem kupić normalnie makaron za 1 euro, za 3 euro pieczarki, za 1,5 euro czy za 2 euro jakiś ser. Wszystko zmieszać i będzie dużo taniej, więcej tego, a to takie, no wiecie sami. Patrzcie, jaki wariat. I słuchajcie, oficjalny test. Ile to pójdzie? Nic nie jedzie, z prawej jedzie, z lewej nie. Jedziemy! 20, 30, 40, 50, 60. Jest 7 dyszek. Ostatnio 80 jechałem, pójdzie więcej? 7, 6, 7, 9, 80, jupi! A marka Kamikadze, ponieważ dwie śrubki mi wypadły z opakowania i napisałem do producenta, że były źle zabezpieczone, źle spakowane i dali mi gratis taką bardzo fajną torbę, która teraz należy do...
Dzięki, Janek.
<laughs> Dobra, te wiatraki odepnę, żeby było słychać i może wentylator też. Słuchajcie, w tym odcinku będzie wszystko, taki troszeczkę krótszy. Teraz co nastąpi? Nastąpi to, że jadę do Emilii i Andrzeja na 3 dni i po powrocie jestem umówiony, bo odcinek nagrywam w poniedziałek, a w piątek jesteśmy już umówieni u mechanika. Wentylator z wymianą będzie kosztował 350 euro. W Polsce, jak rozmawiałem ze swoim mechanikiem, koszty wyniosłyby około w przeliczeniu na euro 200 euro. Tutaj 150 więcej, no ale nie będę po prostu się stresował, że nie mam naprawionego samochodu. Wszystko będzie zrobione, będę miał pełną moc, nie będzie check engine'u i dojadę sobie na spokojnie do naszego pięknego kraju. I To, co tamci pierwsi mechanicy, jak chcieli oszukać, to w ogóle się w pale nie mieści, bo chcieli między 750 a 1000 euro za naprawę i ściemniali, że rura od turbiny jest uszkodzona. A wszystkie te błędy, tutaj mechanik od razu powiedział, że wentylator jeden nie działa i dlatego check engine i dlatego z tym gazem i nie ma pełnej mocy, bo po prostu żeby się nie przegrzewał silnik, takie ograniczenie. Także no tam chcieli mnie naciąć, tutaj 350, to jakby nie patrzeć, między 450 a 650 euro więcej. Czyli jak będziecie we Włoszech, musicie strasznie uważać, strasznie uważać. Tutaj Łukasz z Cordenons mi mówił, że tu walą strasznie w chy. Także bardzo się cieszę i Łukasz, jeszcze raz dziękuję za tłumaczenia i za to, że u twojego mechanika robimy zaufanego człowieka. Także fajnie, druciak będzie naprawiony i ten odcinek nagrywam dokładnie 19 maja. Będzie to ostatni weekend maja po naprawie. No i sobie zostanę pewnie jeszcze z tydzień i na początku czerwca wracam do Polski. Dobra, nie przedłużam. Fajny w ogóle dzień, bo wypadł super, jest obrączka, jest złoty pierścionek, jest kotwica. No, a mniej przyjemna część, czyli to, co trzeba zapłacić za auto, ale to wiadomo, tak to jest, że rzeczy się psują, człowiek też czasami się psuje i idzie sobie do szpitala i go tam <laughs> naprawiają. Widzowie, wszystkiego dobrego, cześć!